Jedno z najważniejszych pytań we współczesnej eksploracji kosmosu brzmi, czy jesteśmy sami? Ze względu na gigantyczny obszar wszechświata i wynikające z niego możliwe konstelacje, wielu ekspertów uważa za praktycznie niemożliwe, aby gatunki lądowe były jedynymi formami życia w kosmosie. Zakładając, że niezliczone ciała niebieskie w kosmosie służą również jako galaktyczne domy dla innych żywych istot, pojawia się kolejne, nie mniej ekscytujące pytanie: jak możemy odnieść sukces w zlokalizowaniu istot pozaziemskich lub nawet nawiązać z nimi kontakt? Chociaż społeczność naukowa nie była jeszcze w stanie osiągnąć tego kosmicznego kamienia milowego, starożytne równanie matematyczne sugeruje teraz, że jesteśmy na skraju znalezienia życia pozaziemskiego. W poniższym filmie ujawniamy, co to dokładnie jest i jakie wysiłki badacze już podjęli. Nie chcesz przegapić ani jednego z naszych filmów o kosmosie? Pamiętaj, aby zasubskrybować TheSimplySpace i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco. Pokaż nam kciuk w górę, żebyśmy wiedzieli, że jesteś zaangażowany w treść naszych postów. Równanie Drake'a. Poszukiwanie istnienia pozaziemskich form życia ma już długą historię. W związku z licznymi jak dotąd bezowocnymi próbami ekspertów, aby uruchomić to pionierskie przedsięwzięcie, przychodzi nam do głowy myśl, że prawdopodobnie miną dziesięciolecia, a nawet stulecia, zanim będziemy w stanie udowodnić oznaki życia na obcej planecie. Jeśli podążać za uwagami niektórych naukowców, to sensacyjne wydarzenie nastąpi jednak dużo wcześniej, niż byśmy przypuszczali. Możemy faktycznie odnieść sukces w udowodnieniu istnienia pozaziemskich form życia w ciągu zaledwie kilku lat. To, co w pierwszej chwili brzmi jak ekscytująca spekulacja, w rzeczywistości ma jednak podbudowane naukowo-matematyczne podłoże. Ta hipoteza, do której odwołują się niektórzy badacze w czasie poszukiwań istot pozaziemskich, nazywa się równaniem Drake'a. Pionierska formuła została zaprezentowana po raz pierwszy w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku na konferencji w amerykańskim mieście Green Bank. Frank Drake, astrofizyk, który opracował równanie, poświęcił się pytaniu, ile zaawansowanych cywilizacji może rozwinąć się w ciągu jednego roku w naszej macierzystej galaktyce. Ekspert najpierw wziął pod uwagę całkowitą liczbę gwiazd w Drodze Mlecznej. Konserwatywne szacunki zakładają, że w naszej galaktyce spiralnej z poprzeczką znajduje się około stu miliardów lśniących jasnych ciał niebieskich. Z kolei z odpowiadających im stu miliardów gwiazd dwadzieścia do pięćdziesięciu procent posiada niezależne układy planetarne.
Założenie to, poczynione przez Drake'a na początku lat sześćdziesiątych, staje się coraz bardziej prawdopodobne w świetle licznych odkryć dokonanych przy pomocy nowoczesnej aparatury badawczej. Jednak nie wszystkie z tych planet znajdowałyby się w strefach zamieszkania ich systemów przodków, co jest konieczne, aby woda była tam obecna w postaci stale płynnej. Dlatego równanie Drake'a opiera się na teoretycznym założeniu, że każdy system zawiera od jednej do pięciu planet, na których panują odpowiednie warunki do rozwoju życia. Czekanie na oznaki życia. Jednakże dowiedzielibyśmy się o istnieniu tych hipotetycznych pozaziemskich form życia na Ziemi tylko wtedy, gdyby odpowiednie cywilizacje były w stanie je uznać. Innymi słowy, musiałyby emitować sygnały takie jak fale radiowe czy inne formy promieniowania elektromagnetycznego, które moglibyśmy wykryć za pomocą naszych ziemskich przyrządów pomiarowych. W swoim równaniu Frank Drake zakłada, że do dwudziestu procent cywilizacji pozaziemskich jest zasadniczo w stanie pokonać tę galaktyczną przeszkodę. Wreszcie równanie Drake'a uwzględnia również czynnik, jak długo musiałyby istnieć odpowiednie formy życia, aby pewnego dnia przesłać jeden z mierzalnych sygnałów w kierunku naszej niebieskiej planety. Porównajmy rozwój na naszej rodzimej planecie. Nasze Słońce ma około cztery i pół miliarda lat i według obecnych szacunków osiągnie wiek od dziesięciu do trzynastu miliardów lat, zanim skończy mu się paliwo. Życie na Ziemi rozwinęło się około trzy i pół miliarda lat temu, a ludzkości udało się w końcu opracować urządzenia zdolne do łączności radiowej niespełna sto lat temu. Dlatego im dłużej ludzkość zdoła przetrwać, tym więcej mamy czasu na ujawnienie swojego istnienia w galaktyce. W odwrotnym wniosku dotyczy to potencjalnych mieszkańców innych planet Drogi Mlecznej. Biorąc pod uwagę te czynniki i postęp naszej ziemskiej technologii, pojawiają się najróżniejsze wyniki. Ile pozaziemskich cywilizacji mogłoby się ujawnić za pomocą możliwych do udowodnienia sygnałów i kiedy? Przy dość konserwatywnym podejściu, w kontekście którego zmienne są ustawione dość nisko, uważa się, że w dowolnym momencie istnieje około tysiąca wykrywalnych pozaziemskich cywilizacji na Drodze Mlecznej. Bardziej optymistyczne szacunki skutkują milionami społeczności pozaziemskich. Im więcej tych zaawansowanych form życia istnieje, tym większe jest prawdopodobieństwo, że odkryjemy je w najbliższej przyszłości. Załóżmy, że w naszej macierzystej galaktyce jest dziesięć tysięcy cywilizacji. Jeśli tak jest, naukowcy zakładają, że uda nam się udowodnić ich istnienie do roku dwa tysiące czterdziestego. Jeśli liczba społeczności pozaziemskich wynosi milion, prawdopodobnie potrwa to tylko do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, zanim będziemy mogli zarejestrować ten kamień milowy w galaktyce. Chociaż równanie Drake'a ma wielu zwolenników w świecie technicznym, nie należy go jednak traktować jako wzoru bezwzględnego. Nawet niektórzy z jego zwolenników twierdzą, że równanie jest jedynie praktycznym sposobem matematycznego uzasadnienia naszej ziemskiej ignorancji.
Przyszłość poszukiwania życia. Tam, gdzie kończy się teoria matematyczna, zaczynają się badania praktyczne. Obecnie jednak poszukiwania pozaziemskich sygnałów są wciąż w stadium początkowym. Astronomom do tej pory udało się zbadać jedynie kilka tysięcy układów gwiezdnych pod kątem pozaziemskich znaków rozpoznawczych. Dla przypomnienia, ostrożne szacunki sugerują, że w Drodze Mlecznej znajduje się do stu miliardów gwiazd. Bardziej odważne założenia podają odpowiednią liczbę aż do czterystu miliardów. Jednak już teraz pojawia się trend, że badania systemów gwiezdnych będą nadal przyspieszać. Zasadniczo szybkość, z jaką eksperci mogą oceniać dane dostarczane przez radioteleskopy, podwaja się co osiemnaście miesięcy do dwóch lat. Z drugiej strony oznacza to, że tempo badań będzie rosło dziesięciokrotnie co około sześć lat. Jeśli ten rozwój nie zostanie zatrzymany, do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku naukowcy zbadają milion systemów gwiezdnych. Z każdym zbadanym systemem gwiezdnym wzrastają szanse na znalezienie pewnego dnia galaktycznego doznania. Choć eksploracja systemów gwiezdnych Drogi Mlecznej jest nadal raczej pasywna, niektórzy eksperci przyjęli już bardziej aktywne podejście. Hasło „jeżeli sygnały do nas nie dotrą, zrobimy co w naszej mocy, by zasygnalizować swoją obecność” skutkowało niesamowitymi próbami kontaktu. Wiadomości do istot pozaziemskich. Zanim dwie sondy kosmiczne Pionier dziesięć i jedenaście opuściły naszą niebieską planetę na początku lat siedemdziesiątych, odpowiedzialne za nie osoby nie przegapiły okazji wyposażenia bezzałogowych ciał latających w złote pyły. Nie przegapiły okazji wyposażenia bezzałogowych ciał latających w złote płyty. Na tak zwanych tablicach Pionier znajdują się różne ilustracje mające na celu poinformowanie ewentualnych pozaziemskich widzów o naszym istnieniu. Oprócz przedstawienia mężczyzny i kobiety oraz układu słonecznego znajduje się szczegółowy rysunek atomu wodoru, względne położenie Słońca oraz sylwetki samych sond kosmicznych uwiecznione na płytach. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, dwa lata po tym jak sondy Pionier wyruszyły w przestrzeń kosmiczną, ludzkość w końcu przesłała tak zwaną wiadomość z Arecibo. Sygnał fal radiowych zawierał zakodowane binarnie informacje o biologicznym składzie naszego gatunku, jego populacji i pochodzeniu wysyłanej wiadomości. Jednak odszyfrowanie tej wiadomości już okazuje się niezwykle trudnym przedsięwzięciem dla większości mieszkańców Ziemi. Sygnał, który składa się z tysiąca sześciuset siedemdziesięciu dziewięciu bitów, musiałby najpierw zostać rozbity na czynniki pierwsze dwadzieścia trzy i siedemdziesiąt trzy, a następnie ułożyć odpowiednie bity w specjalnej macierzy w celu utworzenia spójnego czarno-białego obrazu. Po tajemniczej wiadomości w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku pojawiła się Voyager Golden Records. Są to dwa złote dyski z danymi, w które zostały wyposażone sondy kosmiczne Voyager jeden i Voyager dwa. Na odpowiednich nośnikach danych znajdują się informacje wizualne i dźwiękowe, które również dostarczają szczegółowych informacji o życiu na naszej niebieskiej ojczyźnie.
Z przewidywaną długością życia do pięciuset milionów lat Voyager Golden Records mogą nadal świadczyć o naszym dawnym istnieniu długo po tym, jak minie era ludzkości. Choć wiadomości do istot pozaziemskich były przekazywane z czysto pokojowymi intencjami, niektórzy eksperci obawiają się, że przesyłane dane mogą stać się niszczycielskim bumerangiem dla naszego gatunku. Miałoby to miejsce, gdyby informacje weszły w posiadanie potencjalnie agresywnych form życia, technicznie lepszych od ludzkości. Może być więc tak, że pozaziemscy obserwatorzy nie traktują naszej rodzimej planety jako cudu galaktycznej różnorodności, ale po prostu jako możliwe źródło zasobów do splądrowania. Ponieważ wcześniej dostarczyliśmy kosmitom szczegółowe informacje na temat biologii człowieka i położenia Ziemi, łatwo byłoby im ujawnić ewentualne słabe punkty i przygotować się na poważną galaktyczną inwazję. Niektórzy znani badacze pilnie odradzali ludzkości przyszłe próby kontaktu. Mieszkańcy Ziemi powinni raczej dokładać wszelkich starań, aby zachować swoją egzystencję w jak największej tajemnicy. Teraz twoja kolej. Co myślisz o równaniu Drake'a? Czy uważasz, że wskazane jest aktywne kontaktowanie się z pozaziemskimi formami życia? Czekamy na wasze komentarze. Kliknij jedną z miniatur w napisach końcowych, aby przejść do innych filmów na naszym kanale. Wielkie dzięki za oglądanie. Uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.